Czasami chciałbym być jak Tuptuś. Beztrosko wygrzewać wąsy w wiosennym słońcu. Z psim spokojem zwinąć się w rogalik lub liska. I choć to trudne, to chciałbym przez chwilę czuć kolorowe nic. Tymczasem w mojej małej główce dudnią pytania trudne. Kotłują się troski w kropki, w gwiazdki, w kwiatki. Och, co ja bym dał, by czuć spokój, jak Tuptuś. Tuptusiu, nauczysz mnie być tu i teraz? Wdech. Tuptuś mi pomaga. Wydech. Skupić się na chwili. Wdech. Mogę mu zaufać. Wydech. Tuptuś się nie myli. Wdech. Mój ty przyjacielu. Wydech. Skąd wiesz, co to spokój? Wdech. Bańki zamiast myśli. Wydech. Płyną jak obłoki. Wdech. Wraca spokój w łatki. Wydech. Oddycham głęboko. Wdech. Tuptuś. Tu i teraz. Wydech. Zmrużył czule oko.